Siema, sportowe świry. Jesteśmy w Gołdapi, czyli na północno-wschodnim krańcu Polski, mieście granicznym, które graniczy z Rosją, właściwie rzecz biorąc to z obwodem kaliningradzkim. Dosłownie kilka kilometrów, a nawet ledwo co kilkaset metrów w tę stronę jest już Rosja. Jezioro Gołdap, w którym będę pływał, też de facto znajduje się odrobinę po stronie rosyjskiej, więc w sumie mógłbym popłynąć i nie wrócić. Jesteśmy na zawodach triatlonowych Garmin Iron Man Triathlon, czyli największej serii triatlonowej, jaka odbywa się w Polsce. Od Porsche dostaliśmy auto, w tym tygodniu jest to Panamera GTS. Przyjechaliśmy całą Polskę. Pisaliście w listach, że chcielibyście zobaczyć, jak takie zawody wyglądają, więc pokażemy wam, jak takie zawody wyglądają i tyle. Trochę sprzętu, kask, buty, wszystko to zaraz wam opowiem, co będziemy z tym robić. Buty do biegania, żelki, wypadł mi żelek, zaraz zanosimy to do strefy, ale najpierw rzecz i pakunek najważniejszy, czyli rower. Jedna z najważniejszych rzeczy, czyli tak zwane kociołki, kociołki mocy, czyli to, co pakujemy do bidonów. Tutaj mam wszystkie żele, których używam, energetyczne. Wrzucam je do bidonu, rozpuszczam z wodą. Magnezik. I teraz zaczynamy mikstury, do których wrzuca się <laughs> jak najwięcej po prostu towaru, żeby w trakcie wyścigu nie zabrakło nam siły. Najpierw zalewamy wodą. Ja lubię dodać tutaj od siebie odrobinę Monstera i nie jest to reklama. Ale Monster ma mega dużo cukru, więc daje dobrze powera.
Siema.
To jest Łukasz, mój przyjaciel triatlonowiec.
Siema. Siema.
A weź mi pompnij.
Co ja jestem? Obsługa techniczna. A ja nie wiem, na ile ty próbujesz.
Przód na 6,5, a tył na 7. To jest tak zwany kociołek mocy.
Ja pierdolę.
Łukasz to jest mój przyjaciel z liceum, który od jakiegoś czasu cały czas startuje w triatlonach zawzięcie. Jak widzicie, nie wygląda jak największy sportowiec świata.
Największy to może tak.
Znaczy największy to może tak. Nie no, wygląda dobrze, ale nie ma tam kaloryfera, że tak powiem. Raczej grzejnik, ale jest niesamowitym pływakiem. Między innymi przepłynął z Gdyni do Sopotu i z powrotem w jakieś 12 godzin. Znaczy, przepraszam, z Gdyni na Hel i z powrotem. I generalnie jest bardzo dobrym pływakiem. I na wszystkich zawodach wychodzi w czołówce z wody. I ostatnio spotkałem się z takim moim znajomym, z którym jeżdżę na rower. I on jest całkiem niezły. Walczy generalnie o pierwszą piątkę zazwyczaj, czasem o podium. I mówi mi, że ostatnio wstawiłem ciebie na story i on zobaczył to. I mówi tak, kurwa, kim jest ten chłop? Ja go stary od 3 lat ścigam i zawsze wyprzedzam na rowerze i myślę sobie, kurwa, co to za baryła? <laughs> Dlaczego on jest przede mną? <laughs> Że za każdym razem wychodzi z wody i myśli, że jest przed tobą, a dopiero na rowerze cię dogania.
Kilku znajomych już to mówiłem. Podobny scenariusz, wszyscy się patrzą jak na takiego, co się ze złego dystansu tam wkleił.
Kolejny etap jest taki, że bierzemy rower, bierzemy wszystkie rzeczy i idziemy do strefy zmian. Najpierw muszą nas zarejestrować, zobaczyć, czy my to my, sprawdza się z dokumentem.
Tam kłodę trochę daje, bo tam
Jest szansa na pierwszą dziesiątkę.
A pomogę?
Bratosiewicz, Piotr.
Myślisz, że będziesz miał lepszy czas niż Piotrek?
Na pływaniu.
Na pływaniu. A potem?
Potem nie ma szans. Piotrek mnie dojedzie na rowerze. Myślę, że tak po drugim kółku mnie złapie.
No.
Dziękuję pięknie. I teraz, żeby wejść do strefy, trzeba mieć kask na głowie. Generalnie zawsze, kiedy mamy ze sobą rower, powinniśmy mieć kask na głowie. Więc w T1 i w T2, zanim zdejmiemy rower z półki, też musimy mieć kask na głowie. Później zanim odłożymy, znaczy najpierw odkładamy rower, a później zdejmujemy kask z głowy. Szybki.
Dobra, jeszcze panu opiszemy.
Więc tu jest mój numer 207. Tak się składa, że Łukasz jest dosłownie obok mnie, 205. Więc wieszamy rower. Dopiero teraz mogę zdjąć kask. Zawsze jak mamy rower ze sobą, to musimy mieć na głowie kask. No i zaczynamy przygotowania miejsca do strefy. To jest T1, T2, czyli tak zwana strefa zmian. T1 lub T2 w zależności od tego, czy jesteśmy po pierwszej, drugiej czy pierwszej czy drugiej dyscyplinie. Triatlon generalnie składa się z trzech dyscyplin. Jest to względnie nowy sport. Na początku mamy pływanie, później jazdę na rowerze i na końcu bieg. Triatlon w dystansie olimpijskim jest to 1,5 kilometra pływania, 10 km jazdy na rowerze i 40 lub 45 km jazdy na rowerze i później 10 km biegania. Są jeszcze alternatywne dystanse. Największym takim pojedynczym dystansem jest dystans Iron Man, który składa się z 3,8 km pływania, 180 km jazdy na rowerze, a następnie jeszcze maratonu, czyli 42,6 km biegu. Ironmana można robić w dwukrotności, trzykrotności, pięciokrotności, nawet dziesięciokrotności, a nawet dwudziestokrotności. Niektórzy ekstremalni wyczynowi sportowcy wytrzymałościowi tak robią. Dziś startuję na 1/2. Jak wiecie, od 3 miesięcy przygotowuję się do Ironmana. Jest to mój ostatni start, debiut na tym dystansie, czyli mam dzisiaj do pokonania przed sobą 1,9 km pływania, 90 km na rowerze i 21,3 km biegu. Wszystko idzie jedno po drugim, więc tak jak mówię, najpierw mamy pływanie, później rower, później bieg i ta strefa, w której jesteśmy teraz, czyli strefa zmian T1, to jest czas liczony w strefie po wyjściu z wody, przed wejściem na rower. Wbiegamy tutaj w piankach, zdejmujemy pianki, zakładamy kask, zdejmujemy rower, zakładamy buty lub biegniemy na boso, w zależności od tego, jak kto preferuje, i jedziemy na rower. Wracamy, po rowerze wbiegamy do T2, Odkładamy rower, zdejmujemy kask, zakładamy buty do biegu i lecimy na bieg. I to wszystko zamykamy w jak najszybszym czasie. Czas, który spędzamy w strefach zmian, liczy się do ogólnego czasu, więc łącznie zależy kto oczywiście jak. Ja będę starał się dzisiaj zrobić to w okolicach 5,5 godziny. Wszystko co poniżej 5:30 to fajny sukces, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj na strefie czeka na nas taki worek i nasza mała szufladka. W środku jest kilka rzeczy. O, Energy Gel tym razem wytrzymałościowy, nasz chip, który naklejamy na kostkę, który będzie nam mierzył czas, czepek niebieski tym razem dla dystansu 1/2, numer startowy 207 i naklejki, które naklejamy na rower i na kask. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Bardzo krzywo to nakleiłem, ale trudno. Pozostałe trzy naklejamy na kask, jedną z przodu, dwie po bokach. Po obklejeniu roweru przygotowujemy sobie siebie, czyli naklejamy, właściwie nakładamy chip na kostkę. Chip będzie nam liczył czas przy poszczególnym wyjściu z poszczególnych stref. O, jaki nowy biały. Biały dostałem.
Co?
A, ty też.
One spadają trochę.
No i teraz jeszcze na koniec przygotowujemy rzeczy, które będą tutaj na nas czekać w strefie zmian, czyli w moim przypadku są to przede wszystkim buty do biegania, stare, zasypiałe, ale ulubione. W środku są skarpetki. Skarpetki są przygotowane prawa na prawą stopę, lewa na lewą stopę. Robimy też taki myk, czyli zwijamy skarpetki po to, żeby później dużo szybciej je założyć i wkładamy odpowiednio stopą pasującą do odpowiedniego buta, żeby się nie pomylić. Skarpetki są odrobinę przystosowane do stóp, więc wczoraj w nich biegałem specjalnie. Wkładamy je do butów rowerowych, które wcześniej jak najbardziej otwieramy, żeby było je jak najłatwiej założyć. Cały czas, który spędzamy w strefie zmian, wlicza nam się do ogólnego czasu, więc jeśli ktoś się ściga, to jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które można urwać tutaj czasowo. Niektórzy biegają boso tylko po to, żeby trochę szybciej wskoczyć na rower i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeszcze pakujemy do paska startowego na żel, na bieg żele. Kolejna dostawa energii będzie mnie ratować podczas biegu 21 km dzisiaj po 4 godzinach wysiłku wcześniejszego. To jest koszyk, który teraz zostawiam tutaj i będę tu wbiegał niedługo. Tutaj jesteśmy teraz w miejscu obok. Będę się przebierał. Cały strój, w którym będę występował. Nie mam stroju triatlonowego, więc występuję w spodenkach i koszulce rowerowej. Wszystko to zakładam na siebie, a później na to zakładam piankę, zdejmuję piankę i lecę dalej we wszystkim mokrym. Tak robią wszyscy. Klata ogolona, ręce ogolone, nogi ogolone, człowiek foka.
Takiego opływu to nigdy nie było w życiu. Powiem wam, że delikatnie zaczynam się stresować. Już brzuszek troszkę boli. W ogóle nie czuję się dzisiaj za bardzo w formie, więc nie jest to wymarzony start. Kontuzja odrobinę nogi lewej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Przedwczoraj masaż powięziowy. Bardzo duże bóle. Dobra, koszulka jest, na to wrzucamy piankę. Do pianki jest wazelina, ale nie tylko do pianki, bo również na rower, pod dupę, między uda. A jeśli chodzi o piankę i pływanie, to też na szyję, bo dużo odwracamy się w piance, żeby patrzeć do przodu, gdzie płyniemy i brać oddech. Smaruję nogi i dupę. O, jak dobrze. Na miniaturkę będzie. To jest profesjonalne, sportowe, bardzo sportowe nawyki.
O fu.
Tak, teraz to wtarłem, ale dobrze, ja tylko nogi smarowałem. I teraz tak, do pianki zobaczcie. Pianki są bardzo delikatne, więc de facto powinno się używać czegoś takiego jak takie stópki do zakładania pianki. Oczywiście nie zawsze i nie każdemu chce się to robić. A tutaj mamy jeszcze rękawiczki. Chodzi o to, żeby nie pociąć jej paznokciami. Ja mam piękne, ładne, krótkie paznokcie, więc i tak by się to nie stało, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Piankę naciągamy jak najwyżej, tak żeby mieć więcej komfortu w strefie tułowia, tam gdzie ruszamy rękoma. Resztę będę zakładał zaraz nad wodą, żeby się nie pocić. Pół godzinki przed startem pierwszy żelik. Karmelowy. Patrzcie na grzejnika, to jest najszybszy pływak. Morświn. <laughs> Nie, nie, bez body shamingu, to jest foka. Lew morski. Do ostatniej kropelki.
Mamy dwie pętle i nie są identyczne, także tutaj jest taki tricky case.
O.
Wypływamy tędy. Widać za drzewem. Płyniemy do białej boi. Pomarańczowa jest tylko kierunkowa.
A gdzie jest biała?
Na wysokości pomarańczowej żółta i od żółtej do ostatniej białej.
A, okej, widzę, widzę, no.
I dalej tu i tu.
I drugi. I tu i wychodzimy, okej. Wszystko jasne. Zostało 10 minut do startu, nawet nie wszedłem do wody, więc zrobimy małą rozgrzewkę tutaj. Zakładamy powoli piankę. Do startu zostało 8 minut, stresik już jest, coraz większy. Fajnie, zobaczcie te osoby, które są w niebieskich czepkach, to są wszystkie osoby, które startują w kategorii 1/2 Ironman, czyli tej co ja. Bardzo niewiele osób.
I koniec rozgrzewki, panie mistrzu.
Zapinasz kolegę od tyłu?
<laughs> Chciałbyś k***a takie ujęcia mieć. Max!
Jeszcze ostatni zawodnik
To jest ten kolega, co mówi, że od 2 lat się wkurwia na ciebie.
Sorry.
Ja życzę Państwu wszystkiego dobrego, przyjemnego startu, przede wszystkim bezpiecznego i do zobaczenia na mecie.
Powodzenia, Grzejuś. Powoli zaczynamy. Ci, którzy pływają najszybciej, idą do przodu, więc Grzejnik poszedł na sam przód. Dzięki.
Między nami.
Doganiaj mnie.
Może tak, podnieś rękę.
Zobaczymy. Może będzie.
Drugi. Pierwszy mężczyzna. Dawaj, dawaj! O, ale woda ciężka!
I co, piona?
37. Całkiem niezły czas.
I będzie
O!
Będziemy dzieciaki tutaj zbierać. Natalia jeszcze przypomni roczniki.
Siema. O matko. O matko boska.
Pamiętamy, że na mecie noga musi być przy macie, tak?
Już ze mnie trochę schodzi. Całkiem niezły czas na pływaniu. I bardzo dobrze mi się płynęło.
Jest rocznik 2020, 2020.
Bardzo spokojnie.
Czekamy. A więc ja przypomnę trasę dla rodziców i dla dzieci. Słuchajcie, biegniemy prosto.
Ale daleko. Do zobaczenia.
Ile jeszcze kółek? Czyli mówisz, że teraz nie biegasz nic.
Nie, ja bardziej ja rower zawsze, nie?
Aha.
Rower, nie? Bo bieganie to takie tam było tam.
2:35. Czas jest fenomenalny. Ale jestem tak skatowany. Nie wyobrażam sobie teraz przebiec półmaraton w deszczu
Dziękujemy i zapraszamy najstarszych chłopców, którzy biegli na 1000 metrów.
i po górach. To jest średnia jakieś 34 na godzinę.
Zapraszamy Janek Nosalik Mateusza Matusiaka.
Cokolwiek teraz zrobię poniżej 2 godzin, to będzie ogromny sukces, jeżeli się uda.
Dziękujemy.
Lecimy!
Jakie tempo ci powiem. Potrzebujesz czegoś? Co? Chcesz coś? Nie. Nic? Chodź, chodź, Seba, biegnij ze mną. O kur... Koszmar. Koszmar. Potworny ból. Od drugiego kilometra nogi. Jakimś cudem trzymam naprawdę niezłe tempo, ale potworny ból.
Ja już się zmęczyłem. Dobra, zostawiam.
Powtarzam sobie tylko, że krok po kroku. Nie wyobrażam sobie. 2 razy więcej. Jeszcze mam żelka w bucie. Żeby się zapodział w bucie żelek i mnie uwiera.
Stary, bo mi spodnie spadają. <laughs> Dobra, zostawiam cię.
Jeszcze 3 kółeczka. Widzimy się, byku, dzięki.
Lecimy, jeszcze 3.
Musisz przycisnąć i będziesz w top 3.
Jest okej. Jest okej. Jest bardzo okej. Jakimś cudem udało mi się uspokoić głowę, ciało. Nie wiem, jak to możliwe, ale biegnę coraz szybciej. Kondycyjnie bez problemu daję radę. Największym problemem są nogi. Na ten moment tempo poniżej 5.
Gadałem z Łukaszem. Mówi, że na spokojnie.
To dobrze. Jeszcze drugie tyle przede mną. Dycha za mną. Co to będzie?
Biegnie Piotrek, zaczyna ostatnie kółeczko. Najgorsze, że muszę z nim przebiec teraz kawałek.
16 km za mną. 3/4 dystansu. Tempo jest fenomenalne. Sam jestem w ogromnym szoku. Nie wiem, jakim cudem je trzymam. Biegnę chyba na adrenalinie i na kofeinie. Ale ciało powoli się wyłącza. Biegnie sama głowa. Reszta na autopilocie. Ostatnie 5 kilometrów.
To widzimy się na mecie.
Widzimy się na mecie.
A teraz, proszę Państwa, kobieta, która powiązana rodzinnie jest z tą piękną miejscowością. Kobieta wulkan. Osobą to jest, ja może jeszcze przedstawię Cię, to jest Marcin Waniecki, który jest organizatorem, może przedstawmy.
Zapraszamy Państwa pierwszy. Przedstawmy na metę. Teraz wpada Piotr Bratosiewicz. Gratulacje, to jest dystans 1/2, a za Piotrem Artur Kurylo, 2:39, dystans 1/4.
Marcin od kilku, już można powiedzieć 10 lat organizuje zawody w Malborku, ale te
Ale startowało 100-150 osób. Polacy to było bardzo dużo, to były lata 99 do 2009.
było bardzo dużo na tamte czasy, to były lata.
Między innymi ścigali się.
Słuchajcie, nie wiem jakim cudem, sam nie mogę w to uwierzyć, że zrobiłem to w takim czasie. 5 godzin i 8 minut. Ponad 20 minut szybciej niż się spodziewałem. Jakimś cudem jestem w całkiem niezłej formie. Naprawdę wszystko jest w głowie. A wiecie, co jest najzabawniejsze w tym wszystkim? Że mój trener traktuje to jako tylko kolejny trening i teraz po tym wszystkim Po 2 kilometrach pływania, 90 kilometrach na rowerze, przebiegnięciu półmaratonu, wszystko na czas. Muszę iść przebiec jeszcze 6 kilometrów na rozbieganie, a jutro przejechać 120 <laughs> na rowerze. Także do zobaczenia za 2 tygodnie. Zostawcie łapki w górę, jeśli ktokolwiek tutaj dotarł. Pierwszy raz w życiu to mówię. Zasubskrybujcie ten kanał, proszę, bo tak się staram. My już spakowani, samochód odpalony, już ruszamy zjeść. Dzwoni do mnie Łukasz, który skończył trochę później. Ja już przebiegłem nawet te dodatkowe 6 km, 5 właściwie. Podobno jestem na podium, trzeci w kategorii <laughs> wiekowej. Jeśli to jest prawda, to jest hit po prostu. Wow, idziemy sprawdzić. No nie wiem, tutaj to na pewno nie. Cześć! Podobno jestem trzeci, chciałem się dowiedzieć, czy to prawda i nie wiem, czy tutaj mam się dowiedzieć.
Na jaki dystans?
Prawda jest tylko jedna, to prezes Kaczyński wie.
Okaże się dokładnie.
Jaki dystans?
1 druga.
Jaki numer?
207.
No ja nie mam pana w deklaracji. Zaraz zobaczę jeszcze w systemie bardziej.
Sprawdź jeszcze, bo oby to była pomyłka.
Jestem trzeci? Wow.
Jak jest, jak?
Dzięki. Jestem trzeci.
Brawo! Pierwszy sukces życiowy.
Dziękuję bardzo. Tak jest, pierwszy w życiu.
Brawo. Super.
Wielki sukces. Czy ja mam na coś poczekać, czy to uścisk dłoni prezesa i tyle?
Poczekać na 15, połówkę przyniosą, ale do rąbania. Drewno.
Nie, no statuetki są, nie?
A o której?
No zaraz, 15:30.
Super, czyli tam mam być gdzieś? Dziękuję bardzo.
Co jest? Godzina 30. Jest podium? No brawo, debiutant.
<laughs> Chyba niesamowite. Wow. Nie wierzę w to, stary.
Elegancko, za pół godziny masz.
Fajnie, dzięki za telefon. Dziękuję za telefon.
No widzisz, bo byś nie wiedział nawet.
Ja już byłem w samochodzie, już sushi miałem w głowie.
Zwyciężył Wojciech Jaszkul, Gorzów Wielkopolski, Łukasz Zubrycki z Stawiguda i Piotr Bratosiewicz z Warszawy.